Sul, sul, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Simsy na sukces. Przed wami Dorota myjąca zęby, ale w nietypowym otoczeniu. A, tak. W nietypowym otoczeniu, dlatego że jest tu Daniel Jeleń.
Igu ansi du unta.
Tak, jesteśmy w domu Daniela Jelenia, e, któremu chyba nie do końca podoba się nasza obecność.
Lahish. Nofi. Nuboni Glamrishagi. <laughs> Oh.
Chociaż nie, no dobrze się bawią, nie? Ho. Jak wam tam idzie?
Truno boy.
On sam zareagował, chciałam
Alama.
Thou Hinkle North.
powiedzieć. On zareagował sam, nie jak Daniel, buntowniczy typ simów.
Rage. Nubi Flornu Kuyadi.
A no tak, bo ona chciała zobaczyć, jaki on ma znak zodiaku. No to, no to Dorota, no jakby nie będziesz się, wiesz, ograniczać. Dzisiaj planem jest
Taside Salto.
Oh, Budagit.
zdobycie chłopaka, moi drodzy. I dzisiaj już tak konkretnie naszym planem jest zdobycie chłopaka.
Chino say Teresere Mari.
Dla Doroty oczywiście.
Asheri?
Mamy kilku potencjalnych kandydatów, bo
Wang.
Uh-huh.
Lurpsawi Bebs.
mamy Daniela Jelenia, mamy Laytona Sakemoto i mamy...
Muraka. Oh.
Gdzie on jest? Christophera Steela, słuchajcie. Mamy trzy osoby, mamy trzy osoby, z którymi możemy potencjalnie stworzyć piękną, wspaniałą, yy,
Chunashtem? Jibid. Libby Griba? Nukmafuba.
Nima Bu Banuki.
odnoszącą sukcesy rodzinę. Także mam nadzieję, że dzisiaj już się uda zrobić to,
Libby Sabi Nikki Flaklu.
Abu Chuba Nor.
co planuję od samego początku serii. <laughs> Bo jeśli chodzi o jej spełnianie marzenia, no to idzie jej świetnie.
Jagrele.
Natomiast jeśli chodzi o, o szukanie miłości życia, no to już nie, niestety.
Chulabaka. Nu. Zilda. Ashi. Ma. Nagi. Oblaka. Abuyafadi.
Ogólnie od poprzedniego odcinka moim
Oh, Quanta
Krila.
faworytem jest chyba Layton. Tak myślę. Wiem, że z wielu z was jest za Christopherem cały czas.
Hazundaben. Shi. Amabos Maku?
Um,
Makupakashiash.
Kukla Tashmi.
natomiast no jest jeszcze Daniel. Jest jeszcze Daniel Jeleń, którego stworzyłam i z którym, wiecie, no
Grezla. Konta?
Mawimchu Chimbak.
Mm-hmm.
gdzieś tam mam do niego miłe uczucia w związku z tym, że go stworzyłam.
Talagia.
Sabaswanish.
O, patrzcie, opowiada jej, mu o tym, że była zamrożona przed jego domem, a on nie wyszedł.
Nina. Joba.
Ah, Naknu.
Dokładnie, Dorota, weź na niego nakrzycz.
Kulash? Mikfalin.
Dobrze by było, jakby oni się zaprzyjaźnili.
Um, Zubelnort.
Shu.
Juxipli Nagribi.
Pochwal dom, pogawędka, poznaj.
Luke. Nikamafumi.
Banubadox.
Mów o gimnazjum.
Skazi.
No, zapoznajcie się. Co prawda ty śmierdzisz i jesteś strasznie zmęczona, a zaraz pewnie do pracy idziesz, co?
Anibadao.
Uh-huh.
Vodiat.
Za dzień, dobra, ty masz dzisiaj wolne, Dorota, bardzo dobrze.
Ah, Chala.
Przeznaczymy go na szukanie partnera dla ciebie.
Bazuna! Hazundaven? Yapushki. Chimsha.
Ogólnie plan na dzisiaj mam taki, żeby spotkać się z tymi wszystkimi facetami
Gribiflarnit Sabia?
Rousey Debs.
Mm-hmm.
i zobaczyć, z kim Dorota najbardziej będzie gdzieś tam, wiecie, dobrze się czuć, e, dobrze będzie się z nim
Chunashtem? Jibid. Tibi Ribbits? Kiragadi. Kulak. Kissy Martin.
Abia Robo Chobi.
rozmawiało.
Dobra, Dorota niestety już musiała wyjść, bo Daniel ją wyprosił niestety. Co to za kobieta przychodzi? Daniel? Ale na szczęście jej też nie odbiera, <laughs> nie, nie otwiera. Także um, tyle dobrego. Dobra, Dorota, chodź do domu, wyśpisz się. E, wyśpisz się i, i zaczniemy wcielać w życie nasz plan. O nie! Layton się z nami nie przyjaźni. No, dzisiaj to naprawimy. Dorota dowiedziała się, że rzekomo grzebie po no nocami po śmietnikach. No cóż, Dorota, jest to prawda niestety. Dorota, jak widzicie, je sobie właśnie śniadanko. Jest godzina już szesnasta niestety, więc za dużo nam czasu nie zostało na te nasze um, romantyczne rozterki. E, natomiast i tak myślę, że... A może zaproś go do siebie? Nie, umów się, umów się z Laytonem. Umów się, Dorotka, z Laytonem. I wy się umówicie... O, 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 co to jest? Mała restauracja, księgarnia, basen. Ho. Wy byliście sportowi, nie? To może weźcie, idźcie na basen. Jaka to pogoda jest? <gasps> Tak! Zgodził się. Dobrze! Bo bałam się, że nie będą się zgadzać. Um, jaka jest pogoda dzisiaj? piętnaście stopni. <laughs> Oj, to jest dość mało jak na basen. Ale to nic, to nic, bo to nic. O! Jest i Layton. E, powitaj. Dorota, nie wiedząc, który chłopak będzie dla niej najlepszy, postanowiła zrobić mały casting. Chciała się z każdym z nich umówić i zobaczyć, z którym z nich najlepiej będzie się jej rozmawiało i z którym będzie bawić się najlepiej. Pierwsza randka miała odbyć się z Laytonem. Ich oboje łączyła miłość do sportu, więc Dorota na miejsce randki wybrała basen. Lato dopiero co się zaczęło i temperatura nie sprzyjała kąpieli, ale nie mogli się powstrzymać, by choć na chwilę nie wskoczyć do wody. Na randce Dorota dowiedziała się, że Layton mieszka z synem, ale jego żona nie żyje. Bardzo miło im się ze sobą rozmawiało i ta randka na pewno na długo zapadnie Dorocie w pamięci. Spędzili ze sobą bardzo dużo czasu, ale nadal nie mieli dość. Dorota na randce dowiedziała się również, że oprócz tego, że oboje są bardzo ambitni, łączy ich również oszczędność. Dobrze, moi drodzy, randka się zakończyła. Ewidentnie była udana.
Mm, powietrze pachnie świeżej, ptaki ćwierkają zachwycone, a ty masz ochotę wzbić się w niebo. Ta randka była niesamowita. Dobrze. Dorota, idziemy spać, moja droga. Bardzo dobrze ci poszło. Mamy kandydata numer jeden, który na ten moment jest najlepszy moim zdaniem. Jest cudowny, jest odważny, ambitny, rodzinny, zajmuje się sportem. Ogólnie człowiek cudowny. I mieliśmy z nim flecik. Mieliśmy z nim flecik, to też warto zaznaczyć. Um, ale tymczasem Dorota musi już iść spać. A, ona musi książkę przeczytać. Dobra, to niech ona książkę może przeczyta jeszcze, zanim pójdzie. To są gazety zepsute. E, to musisz przeczytać. No to idź czytaj. Ale masz śmieci po tym grzebaniu w śmietniku. Ach. Dobra, słuchajcie, Dorota całą noc czytała książkę niestety. <laughs> A więc e, no jest zmęczona i bardzo głodna. E, także ja jej każę spędzać czas z innymi żołnierzami, myślę. Mm. I, i cóż, i, i jak zawsze prawdopodobnie widzimy się, jak Dorota już wyjdzie z pracy. Mam nadzieję, że najedzona będzie. O, niewiele książek tak obszernie omawia kwestię okularów przeciwsłonecznych, dlatego ta książka to skarb w twojej rosnącej biblioteczce. Szef także podziela twoje uwielbienie dla okularów lotniczych i wasze relacje bardzo się poprawiły. Zdaje się, że okulary zwiększyły także twoje szanse na awans. I festiwal lata przybył do miasta. Dołącz do swoich przyjaciół podczas długich dni wypełnionych zabawą pod ciepłym słońcem. Przybądź najeść się hot dogami i lodami w rożku. Jeny, już, dziewczyno, poczekaj! <laughs> e, przybądź najeść się hot dogami i lodami w rożku. Następnie przygotuj się do spalania kalorii podczas jazdy na wrotkach na arenie lub gry w piłkę nożną. Może tylko będziesz, e, może tylko będziesz opalać się natryskowo lub odprężysz się, obserwując fajerwerki wypełniające wieczorne niebo. Cokolwiek wybierzesz, z pewnością świetnie spędzisz czas. Dorota skończyła pracę i miała pierwszą rocznicę pracy, moi drodzy! Dorotka, już rok pracujesz w tym miejscu. Ojej, jak słodko! Jej współpracownicy urządzili przyjęcie dla niej, ale fajnie, dobrze. Dobrze, Dorotka, to ten... Yy, nie, nie zasypiaj. Nie, nie, nie. Nie zasypiaj. Idź do... O, jednak padła. Leć do domku, Dorotka, idź się wyspać. <laughs> No, moi drodzy, jest godzina mniej więcej szósta i Dorota dzisiejszy dzień zaczyna od majsterkowania, żeby poprawić tę umiejętność. I cóż, chyba zaczynamy dzień z y, kolejną randką i tym razem zaprosimy Christophera. Już możesz skończyć, Dorota.
I Christophera weźmiemy sobie gdzieś, planowałam gdzieś do lasu, wiecie, to jest wilkołak i tak dalej, więc coś na pewno na świeżym powietrzu i zastanawiam się, gdzie bym mogła go wziąć. Drugą randkę Dorota postanowiła spędzić z Christopherem. Jako że jest on wilkołakiem, Dorota wybrała ustronne miejsce na świeżym powietrzu, gdzieś w środku lasu. Chciała, żeby Christopher czuł się jak najbardziej swobodnie. Dorota starała się pokazać, że wilkołactwo jej nie przeszkadza i że jest bardzo otwarta na jego specyficzną naturę. Mimo jednak jej starań, Christopher w pewnym momencie stwierdził, że Dorota jest nudna. Ona w głębi serca również wiedziała, że wilkołak to nie jest facet dla niej. Oboje doszli do wniosku, że przyjaźnić się mogą, ale udanego związku raczej z tego nie stworzą. Było fajnie, dzięki za wyciągnięcie mnie. Ho, cóż za czarujący i romantyczny wieczór. Ledwo możesz uwierzyć, jak wspaniale wszystko się udało. Ta randka ze wszechmiar była oszałamiającym sukcesem. No dobrze. Aha, i teraz też chcesz go pocałować. O, no ciekawe. Dobra, chodź Dorotka, podnieś te rzeczy, co tu są. I musimy coś zjeść. Musimy coś zjeść i musimy iść spać. Także to jest to, co zrobimy. Dobrze, Dorota szykuje się już do pracy. I tak powiem wam, że zastanawiam się, gdzie iść na randkę z Danielem, bo o nim za wiele nie wiemy. Um, i, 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 i nie wiem. I najgorsze jest to, że z nim będzie też największy problem, dlatego że on jest tylko naszym znajomym. Z drugiej strony, jutro jest dzień wypoczynku, więc na sto procent będzie mieć wolne. Także, także może nie będzie aż tak źle i być może nawet spotkamy go przypadkiem, na przykład w parku? Kto wie, kto wie, zobaczymy. Dorota niech sobie zje jeszcze spaghetti. I dzisiaj też powinna, nie wiem czy powinna, ale być może dostanie awans, także niech ona w ogóle sobie poćwiczy jeszcze na drążku w międzyczasie. A, bo tu światła nie masz, a masz światło, dziewczyno. O, jest Daniel. <gasps> To Fafi, patrzcie! Daniel wyprowadza pieseczka swojego na spacer. Chyba pieseczka swojego. Tak myślę, że to jest jego piesek. Chociaż nie wiem, nie pamiętam jak on <laughs> wyglądał, szczerze mówiąc. I nie pamiętam też jak się nazywał. Że ja nie sprawdziłam jak się nazywa pies Daniela, nie? Co ja nie wiem. No, ale w każdym razie Daniel odwiedził park i, i obecnie idzie sobie do domu. Aha, a, a Dorota idzie do pracy. Pa, pa, Dorota! Powodzenia!
Dorota wychodzi z pracy, zarabia tysiąc simoleonów i... O, i ma awans! Gratulacje! Dzięki swoim imponującym osiągnięciom Dorota zyskała awans na stanowisko dowódca szwadronu, a także premię w wysokości dwa tysiące cztery simoleony. Cała eskadra spogląda na ciebie, wykonuje twoje rozkazy i ufa, że prowadzisz ich bezpiecznie, że sprowadzisz ich bezpiecznie do domu. Otrzymujesz awans na dowódcę eskadry, ponieważ dowództwo wierzy, że będziesz kontynuować tę pracę, rozwijać efektywność i zamienisz mężczyzn oraz kobiety z oddziału Alfa Dingo w najlepszych żołnierzy na świecie. Tak, dobrze, dobrze, Dorota. To to już ósmy poziom jest chyba. Tak, to jest ósmy poziom już. Dobrze, Dorota, ci idzie, bardzo dobrze. Idź się wykąp. Um, I co? I przygotuj się na randkę, także no dzisiaj już pewnie nigdzie nie pójdziesz. Mm. Także dzisiaj zajmiemy się tylko ogarnianiem cię. Jeszcze może poćwiczysz trochę na drążku, albo nie, wiesz co, poczytasz książkę o majsterkowaniu. Jak już ją mamy, to poczytajmy może. O, o, a tę książkę z wojska sobie wkleimy tu.
Mm. Mm.
Niech tak będzie. O, i pierwszą z tego też możemy tu wkleić. I to też możemy tu wkleić. <laughs> Dobrze, powiększa nam się biblioteczka nasza.
Mm. Mm.
E, bardzo dobrze.
Um. Mm.
A, także jak ona poczyta książkę, trochę pójdzie spać i następnego dnia widzimy się, mam nadzieję, z Danielem na randce. No, odbierz jeszcze telefon. Co tam chcą od ciebie?
Kivonechi!
Ach, nic ciekawego.
La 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 la.
To idź, czytaj, majsterkuj znowu.
Gorkfu.
Jest już dzień wypoczynku, ciesz się dobrą pogodą, daj nura do basenu albo po prostu przechadzaj się po terenie festiwalu lata. Dzień wypoczynku to dzień, w którym możesz zrobić sobie przerwę od pracy lub szkoły i odprężyć się. Wiecie co, może to jest pomysł na randkę? To jest taki bardzo basicowy pomysł na randkę. Ale w sumie dlaczego nie, jeśli nic nie wiemy o Danielu? Myślę, że możemy, możemy sobie właśnie z nim na festiwal pójść. Tak myślę. Także Dorota zje, a mama. E, I e, zaprosimy, a przynajmniej spróbujemy zaprosić Daniela na festiwal simowy. Zgódź się, zgódź się, zgódź się!
<laughs> Cavalari. <laughs>
<gasps> Zgodził się! Ku mojemu zaskoczeniu <laughs> troszeczkę, ale się zgodził.
Kalima.
Bardzo dobrze. Ostatnia randka miała się odbyć z Danielem. Dorota nawet nie wie, dlaczego bierze go pod uwagę jako chłopaka. Przecież ich charaktery w ogóle do siebie nie pasują. Dorota jest chaotyczna, najpierw robi, potem myśli, a Daniel jest taki spokojny. Nie lubi tłumów, woli raczej towarzystwo zwierząt niż ludzi. Mimo to Dorota wiedziała, że jest w nim coś takiego, co ją bardzo przyciąga. Postanowiła, że tym razem to nie ona dostosuje się pod faceta, ale pokaże mu, jak świetnie można się spontanicznie bawić. Ta randka zdecydowanie była aktywna i intensywna, ale nie zabrakło na niej rozmów. Długich, głębokich rozmów.
Daniel wydawał się też być szczęśliwy z tego, jak wyszło. W zasadzie Dorota i Daniel spędzili razem cały dzień, ucząc się siebie nawzajem. Dorota zauważyła w nim dobro. Po bliższym poznaniu zdała sobie sprawę z tego, że Daniel, mimo że cichy i nieśmiały, ma wielkie serce i chciałby oddać je zwierzętom. Dorota również podzieliła się swoim marzeniem. I wtedy to poczuła. Poczuła, że musi pocałować Daniela. Stwierdziła, że teraz albo nigdy. Daniel, cóż, nie był zachwycony jej spontanicznością. Trochę się przestraszył, ale Dorota go przeprosiła i wtedy spróbowała nieco spokojniej. No moi drodzy, Dorota jest już po randce i jak widzieliście, poszło całkiem <laughs> dobrze. A poszło całkiem dobrze, także Dorota jest, mam nadzieję, zadowolona i mam nadzieję, że zadowoleni jesteście również wy. E, także dziękuję wam za uwagę. Okej. <laughs> Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i widzimy się kolejnym razem.
Vamblor, Eska, Su, uh, Su, uh, hmm.
Pa, pa!